Hejka kochani, tu Paulina, witam was znowu na moim kanale, znowu, to znaczy po tak długiej przerwie, chyba najdłuższej w moim życiu aktualnie. Chyba nie było jeszcze tak, żebym taką przerwę sobie zrobiła od AliExpress, ale i od nagrywania, i od wszystkiego, ale niestety no zmusiła mnie sytuacja, studia, sesja, dlatego dopiero teraz wracam i tym bardziej y, sytuacja też bardzo się skomplikowała, nie tylko tu u mnie, ale z paczkami też się bardzo skomplikowało przez... Wszyscy wiemy, że przez wirusa jest teraz e, problematycznie. No nic dziwnego, dlatego ja nie wiem, czy te paczki do Was przyjdą. Też nie kontaktowałam się akurat z żadnym sprzedawcą przez ostatni okres, przez sesję. E, nie miałam też na to czasu, więc dopiero teraz będę wracała i będę próbowała się skontaktować. Zobaczymy, co się dzieje, jak to wszystko będzie wyglądać. A dzisiaj przychodzę właśnie do Was z paczkami. Mam trochę tego. Wszystko jest, wszystko do mnie przyszło tak naprawdę pięć tygodni temu, może cztery, jakoś tak, więc już trochę to u mnie jest i to wszystko były paczki wysłane jeszcze dwa miesiące wcześniej, więc yy, taka jest geneza. Zaczynam. Zaczniemy, mamy coś białego, chyba sukienkę. Tak, mamy białą, oversize'ową, tak naprawdę koszulą sukienkę. Jak ktoś woli, może być tuniką. Ona jest bardzo długa. Wydaje mi się, że to będzie mieszanka bawełny z poliestrem. Jest też bardzo oversize'owa. Eee, mamy jakiś składzik. Niestety nie mamy składu, szkoda, bo wydaje mi się, że to jest właśnie mieszanka, fajnie było to potwierdzić. Nie ma tu rozmiaru, z tego co pamiętam, chyba był jeden. No i ona jest taka właśnie duża, koszulowa, mi się bardzo podoba. Lubię takie rzeczy, czasem związane z paskiem, czasem jakąś fajne podkreślone, na przykład skórzaną kurtką, to wygląda naprawdę dobrze i wydaje mi się, że to będzie fajne. Ma, jest dobrze wykonane, widać, że to wszystko jest naprawdę wysokiej jakości, chociaż, chociaż nie wiem, czy tak powinno być, chociaż może tak miało być, bo ona jest z takiego sklepu, gdzie rzeczy są dość specyficzne. Mamy tutaj w innym miejscu tu gumkę i tu w innym miejscu. Nie wiem, czy widzicie, że jest różnica poziomu. Jest prawdopodobne, że tak miało być. Pewna nie jestem, bo już nie pamiętam, jak to miało <laughs> wyglądać, jak to zamawiałam. Może być, że to jest błąd, może być, że tak miało być, więc przymierzam. Powiem Wam, że nie sądziłam, że to jest aż taki namiot, jednak to miało tak być, bo to w ogóle inaczej idzie w tą stronę, czego totalnie nie zauważyłam. Chyba zdaję sobie sprawę, że jednak jestem zmęczona nagrywając ten film, odbija się na mnie trochę sesja, więc jeśli gadam czasem jakieś bzdury, to musicie mi wybaczyć, to nie do końca moja wina. Ale tak myślę, że spięta paskiem ta sukienka mogłaby, sukienka, tunika, jak to woli, mogłaby wyglądać lepiej. Wydaje mi się, że jest trochę lepiej, chociaż ona też ma jakiś swój urok. To jest bardzo specyficzna rzecz. To jest w ogóle rzecz, o której ja sama muszę trochę pomyśleć, jak ja bym ją nosiła i czy bym ją nosiła i co bym do niej nosiła. Czy nosiłabym ją jako tunikę, czy właśnie jak.
Na razie nie mam pomysłu, powiem wam szczerze, bo bardzo specyficzna rzecz, bardzo. Jakby ciekawe, ciekawe i totalnie nie wiem, co mam więcej o tym powiedzieć, bo jestem zdziwiona. Jakby myślałam, że to wygląda zupełnie inaczej, ale jak przymierzyłam, to już wiem, że nie wygląda tak, jak myślałam, że wygląda. I, i jestem trochę zdziwiona, więc y, możecie zobaczyć, jak to wygląda i dajcie mi znać, co o tym myślicie. Teraz mamy coś klasycznego. To jest ze sklepu, gdzie możemy znaleźć trochę rzeczy a la Zara i to jest sukienka inspirowana Zarą. To jest taka na zakładkę w zeberkę. Wiążemy ją tu z boku, ma podszeweczkę, ma taką ala sukieneczkę. Czy to są spodnie? Dobra, uwielbiam. Dla mnie to jest akurat plus. Wiem, że niektóre z Was nie są zadowolone, że te sukienki mają jako podszewkę spodnie. Ja to bardzo lubię i to bardzo mi ułatwia życie, bo nie trzeba się martwić o podciąganie tej spódnicy, sukienki, że zaraz coś pokażemy, tylko zakładamy. Tu mamy zamek z boku, powiem Wam, bardzo mi się podoba. Emeczka, materiał też jest bardzo przyjemny. Myślę, że to mogła być też mieszanka bawełny. Tylko że pewnie znowu nie będziemy... Jest sześćdziesiąt pięć procent poliester, trzydzieści procent bawełna i pięć procent spandex. Tak mi się wydawało, że to będzie coś takiego. I jest. Sukces. Podoba mi się. Myślę, że będzie też fajnie wyglądać i będzie bardzo praktyczna. Ja lubię takie rzeczy, jak już mogliście zauważyć. Więc przymierzam. Muszę przyznać, że ta sukienka bardzo mi się podoba. Powiem Wam, jest genialna. Tu mamy jeszcze guziki na rękawach, nie zapięłam, ale no to już nie problem. Powiem Wam, naprawdę fajne jest to, że ma te spodenki. Dobrze się dzięki temu czuję. I w ogóle jest wygodna, ładna, elegancka, jednocześnie właśnie taka na sportowo też by się nadała, bo no dzięki tym spodenkom, dzięki tym, że naprawdę swoboda ruchu jest niesamowita, na co dzień będzie ekstra. Wiem, że aktualnie nie za korzystnie wygląda w moich biodrach, ale wiecie, była sesja, były frytki, żelki, chipsy i no wyszło jak wyszło, czas wziąć się za siebie, ale to jak wrócę do jakiejś sprawności psychiczno-fizycznej. Mm, marynarka, czyżby to była marynarka? Tak. Mamy zwykłą, czarną, prostą marynarkę z białą podszewką, z kieszonkami, normalnie tu zapinaną, bardzo ładną, prostą, trochę oversize'ową, wiecie, że to jest mój ulubiony krój. Te marynarki muszą być takie luźniejsze, nie lubię takich taliowanych, bardzo mocno podkreślających figurę, bo dla mnie to jest taka narzutka, ja tak traktuję marynarki nie aż tak bardzo elegancko. Ciekawa jestem składu, bo rozmiar to jest M, ale składu nie będziemy mieli, bo nie mamy meteczki żadnej, niestety. Materiał jest trochę szorstki, powiem Wam, ale wydaje się, że nie będzie się gniótł, co jest na pewno plusem w marynarkach. Przymierzam. Powiem Wam, fajna jest ta marynarka, taka prosta, chociaż trochę ma za szerokie te ramiona. Wolę jednak, jak one są trochę wyżej, bo mam wrażenie, że tak jakoś dziwnie tu leży. Jest dobrze wykonana, prosta, taka klasyczna. Do większości rzeczy będzie pasować. Na pewno nada się bardzo fajnie na wiosnę. Ma fajną też długość, z tyłu prezentuje się tak. Ja jestem z niej zadowolona, nie mam nic jej do zarzucenia. Myślę, że będę miała z niej użytek, że będę ją nosić.
Bo dobrze się w niej czuję i fajnie wygląda, tak jak ja właśnie lubię ze zwykłym t-shirtem. Tak bardziej na sportowo według mnie jest super. Mamy tutaj sukieneczkę. Sukieneczkę a la marynarkę, ale powiem Wam, wydaje mi się mała. Bardzo mała. To jest M K, ale mam wrażenie... Nie, to jest L K nawet Wam powiem. Ale boję się, że nie wejdę. I nie będę od razu kłamać, bo mam prawie pewność, że w nią nie wejdę. Wydaje się taka za malutka troszeczkę. Składu materiału nie mamy. Ja lubię bardzo te sukienki. Ona przychodzi z paskiem. Nie wiem, mam jakąś słabość. Bardzo podobają mi się kobiety też w nich. Uważam, że to jest taka ładna, klasyczna rzecz, która sprawdzi się na wiele okazji i będzie się wyróżniać z tłumu, a jednocześnie będzie bardzo klasyczne i takie kobiece. Dla mnie naprawdę na plus, lubię takie rzeczy. Tu mamy odpinane oczywiście guziczki, które nie są atrapami. Z tej strony mamy atrapy. Nie no, fajna, tylko że, no mówię Wam, boję się, że nie wejdę. Jak nie zobaczycie, że nie przymierzyłam, to prawdopodobnie nie weszłam. Podoba mi się to, ale widzicie, że nie dosyć, że mi się rozchodzi, to kończy się w takim miejscu, że poszerzam idealnie biodra. Weszłam, weszłam, to jest jakiś sukces po tej sesji, tak jak mówiłam. Ale no, zachwycająco nie jest, ale to kwestia tego, że to nie wygląda najlepiej dla mnie, bo uważam, że jest petarda, jest fajnie wykonane i jest naprawdę fajne, klasyczne, coś takiego, co przyda się każdej kobiecie w szafie, mam wrażenie. Chociaż każdej, która lubi ten styl oczywiście, bo każdy ma prawo lubić to, co lubi. Z nikim się nie kłócimy. Muszę trochę schudnąć, żeby móc to nosić, bo nie wygląda to po prostu najlepiej w tym miejscu. Ale spokojnie, myślę, że się da to zrobić. Co kolejne? Mamy skórzaną kurtkę. Taką trochę oversize'ową, krótszą, białą. Mówiłam, że w końcu mi się uda i nie będzie czarna, że zaszaleję. Jest na tak... Mm, ma w pasie takie śmieszne zapięcie, że przyciągamy pewnie pasek, a on jest tak zapinany na normalnie na guziczek. No nawet okej. Ma duże, ogromne, wielgachne kieszenie, które nie są atrapami. To też dla mnie na plus, wiecie, że doceniam kieszenie. Powiem Wam, podoba mi się, ale trzeba ją przymierzyć, żeby móc ją tak naprawdę zobaczyć, bo teraz to kiepsko cokolwiek widać. Oprócz tego, że jest porządna, gruba, oczywiście to jest jakaś skaja, coś sztucznego, sto procent poliester, ale no nikogo to nie dziwi i powiem Wam, że nie sądziłam, że mi się to aż tak spodoba, bo jestem aktualnie naprawdę zachwycona. Uważam, że jest super. Jest charakterna, ciekawa, fajnie wykonana. Można ją tutaj zapiąć. Ja jestem zdecydowanie na nie, jeśli o to chodzi. Ja lubię rozpięte kurtki. I I nawet ten biały mi nie przeszkadza. To się rzadko zdarza, że toleruję coś takiego w kolorze białym, już w ogóle białym. To jeśli chodzi o kurtki, spodnie, to jestem jak najdalej od tego koloru zawsze. A tu wyjątkowo naprawdę mi się podoba. Jest charakterna właśnie z tyłu, tak. Myślę, że można naprawdę fajne stylizacje z nią stworzyć, fajne dodatki, jakieś ciekawe buty i wyglądasz po prostu wow, wow, wow. Na pewno będę ją często nosić wiosną. Myślę, że mam nawet dużo rzeczy, które by do niej pasowały. Jak przekonałam się ostatnio do noszenia spodni bardziej niż wcześniej, to myślę, że ta kurtka też y, będzie częściej noszona. I mamy jeszcze jedną rzecz. Co to? Chyba sukienka. Tak mi się kojarzy. Mamy paseczek, mamy sukieneczkę. Tak jak myślałam, ona jest znowu z guzikami z przodu. Trochę ala ta właśnie marynarkowa, ale ona jest cienka i ma falbankę na dole. Jest kratę różowa, powiem Wam, też fajna rzecz. Trochę taka nietypowa, nie wiem, czy się w niej odnajdę, czy będę ją nosić, bo i długość ma specyficzną, i krój też ma bardzo specyficzny, więc jestem ciekawa, czy będzie mi się podobać. Nie ma składu, ale materiał, myślę, że to znowu coś jest z domieszką bawełny. Myślę, że to jest dokładnie poliester z domieszką bawełny, bo jest miękkie, trochę gniecące, ale nie aż tak bardzo. Przymierzam. Podoba mi się to, muszę przyznać. Powiem wam, patrzyłam na siebie w lustrze i pomyślałam, ej, to jest nawet spoko. Myślę, że z białymi trampkami, że będę to wiosną nosić, bo dobrze się w tym czuję. Ma fajny materiał, jest luźne i łatwe do założenia. Ostatnio to był mój cel, żeby było łatwe do założenia, żebym się dobrze w tym czuła, żeby było mi wygodnie, żebym nie wyglądała aż tak źle, jakbym mogła. Czas na szybkie podsumowanie. Jak widzicie, dzisiaj różne rzeczy, trochę fajnie, trochę nie. Moim faworytem tego otwierania jest ta sukienka i ta w zeberkę i biała kurtka, bo uważam, że te rzeczy naprawdę dobrze się w nich czuję i nie wyglądam w nich aż tak źle. Mam nadzieję, że do zobaczenia niedługo i że mnie nie znienawidzicie po tym filmiku. Buziak!